Hej kochani, to znowu ja. Udało mi się pozyskać jedną ramkę, która jest dokładnie spleśniała. Jak się to mówi, możemy sobie porównać, jak to wygląda. Tu mamy, kochani, typowo zapleśniałą ramkę, na której wychodzi pleśń. Zapleśniałą pierzgę, gdzie tam wychodzi od spodu. Ale też mamy właśnie ten naturalny nalot, gdzie niegdzie jak popatrzymy, tutaj po bokach, gdzie jeszcze nie doszła pleśń, gdzie było suszej, to wyszedł właśnie ten naturalny nalot na ramce. Możemy sobie wtedy właśnie porównać. Tu mamy, kochani, barciaka, czyli naszą motylicę. Może być większa lub mniejsza. Tu mamy też właśnie zapleśniałą pierzgę, która już wychodzi, ale tu widzimy na przykład z tej strony było w miarę sucho i pierzga jeszcze nie przypleśniała, jeszcze się udało jej to wytrzymać, te warunki, które były niekorzystne. Tu mamy właśnie ten taki dziwny nalot na suszu, czyli jak popatrzycie, ciężko pokazać to, wiecie, żeby to było pokazane, robi się takie matowe, ale jak widzimy, ten nalot po prostu delikatnie schodzi, jest zupełnie inny niż typowa pleśń ramkowa. Tu mamy nalot, tu jak popatrzymy, to mamy nalot, a tu już mamy pleśń. Miłego.